Chciałabym w imieniu Rady Rodziców serdecznie wszystkich powitać, a w szczególności panią dyrektor, nauczycieli, rodziców, uczniów oraz zaproszonych gości. Nasz dzisiejszy piknik już na stałe zapisał się w kalendarzu szkolnych imprez. Jest okazją do wspólnego świętowania z okazji Dnia Mamy, Taty i Dziecka. Dzisiejszy dzień należy do nas wszystkich. Na wstępie chciałabym podziękować wszystkim, którzy nam pomogli przy organizowaniu dzisiejszego dnia. Bez waszej pomocy i wsparcia byłoby nam trudniej uporać się z tym wszystkim. Sądzę, że największą nagrodą dla nas wszystkich jest dzisiejsza pogoda. Dla każdego dziecka mamy przygotowane tradycyjnie kupony na darmowe napoje, popcorn i watę cukrową, a pan burmistrz dorzucił do tego wszystkiego jeszcze lody. Za chwilę poproszę, aby każde z Was podeszło do swojej wychowawczyni, aby odebrać te kupony. W międzyczasie rozkłada się nam też pan z dmuchanymi zjeżdżalniami, z dmuchaną zjeżdżalnią, a pani Ania będzie malować nam twarze. Należy oczywiście jeszcze wspomnieć, że tradycyjnie też otrzymaliśmy wsparcie finansowe od przyjaciela naszej szkoły, pana Nowaka, za co bardzo dziękujemy. Spotykamy się tu wszyscy, aby wspólnie spędzić ten czas na terenie naszej szkoły, aby poprzez zabawę poznać się wzajemnie, wzmocnić więzi ze szkołą. Dzisiaj, dodatkowo przy tej okazji, stanie się jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zostanie oficjalnie otwarte podwórko Niwei, które wspólnie wygraliśmy, ale w tej kwestii oddaję już głos panu sołtysowi.
Dzień dobry wszystkim. Tak jak pani przewodnicząca powiedziała, dzisiaj jest wspaniała okazja, by móc uroczyście otworzyć to wspaniałe podwórko Nivea, które wspólnie wygraliśmy w ogólnopolskim konkursie. Witam przybyłych gości, panią minister Angelikę Możdżanowską, pana burmistrza Piotra Psikusa, księdza kanonika Kazimierza Sobasika, panią radną Danutę Pastok. Oczywiście gdzieś mi się tutaj schowała za pana burmistrza pani dyrektor Zespołu Szkół Specjalnych w Słupi pod Kępnem, Beatę Lewek, witam serdecznie. Chciałem dodać, że tutaj właśnie Zespół Szkół Specjalnych w Słupi również znalazł się wśród laureatów tego konkursu. W ostatnich dniach tutaj z panią dyrektor ze Słupi się wspieraliśmy, wymienialiśmy informacje dotyczące głosowania. Z niecierpliwością czekaliśmy na ogłoszenie wyników. Po ogłoszeniu wyników okazało się, że obydwie społeczności, obydwie szkoły znalazły się w premiowanej dwudziestce.
Szanowni Państwo, żeby to podwórko Nivea mogło powstać, potrzebne było zaangażowanie wielu, wielu osób przez prawie 2 miesiące zeszłego roku. Chciałbym jeszcze raz z tego miejsca podziękować wszystkim, którzy nam tutaj wspomagali, którzy byli zaangażowani. Chciałem podziękować pani dyrektor Jolancie Figiel, nauczycielom, wszystkim, którzy właśnie byli zaangażowani podczas głosowania, Dawidowi Łakomemu, który stworzył filmik do tego konkursu, plakaty informacyjne, ale przede wszystkim chylę czoła przed naszymi dziećmi i naszą młodzieżą, bo to oni poświęcali swój wolny czas podczas wakacji, przychodząc 7 dni w tygodniu do szkoły, oddając głosy. I dzięki temu dzisiaj możemy się cieszyć i być dumni z tego, co udało nam się dokonać. Dziękuję. Oddaję głos tutaj pani dyrektor.
Już chyba wszystko zostało powiedziane, także nic nie pozostaje nam, tylko uroczyście przeciąć te wstęgi, które w tej chwili... Proszę? Dobrze, dobrze. Jeżeli są głosy, żeby coś nam powiedzieć albo pochwalić, bo ja bym jeszcze chciała dodać, że to przede wszystkim pan Grzesiu tutaj był największym stwórcą tego wszystkiego. Brawo dla niego. Także w takim razie, jeżeli pan sołtys mi tu sugeruje jakieś głosy, czy ktoś z zaproszonych gości?
Bardzo dziękuję, szanowna pani dyrektor, pani przewodnicząca, księża proboszczu, szanowny drogi sołtysie, liderze tej naszej najmniejszej społeczności, panie burmistrzu, pani radna, drodzy rodzice, ale szczególnie wy, drogie dzieci, bardzo serdecznie gratuluję. Gratuluję za to zaangażowanie, za to społeczno-organizacyjną mobilizację, bo to jest sukces całej miejscowości. Miejscowości, która powoduje w takich inicjatywach, że pozostawia się po sobie coś pięknego, coś wspaniałego, coś, co będzie właśnie sprzyjało nie tylko dobrej zabawie, ale przede wszystkim wspaniałej edukacji, bo to są różne sprzęty prorozwojowe, proedukacyjne i to jest niezwykle istotne. Drodzy rodzice, dziękuję za to, że tak potrafiliście zaangażować się osobiście, ale i swoje pociechy, bo to jest ta piękna inicjatywa wspólnej, lokalnej naszej małej ojczyzny, a tutaj właśnie wszystkich mieszkańców Olszowy. Niech ten plac naprawdę budzi zadowolenie, pełne uciechy dla naszych najmłodszych i życzę kolejnych takich inicjatyw, panie sołtysie, i gratuluję jeszcze raz, że potrafi być pan takim inicjatorem lokalnej społeczności.
Pani minister, szanowni państwo, z imienia z tytułu. Na pewno nie byłoby tego dzisiejszego wydarzenia, gdyby nie sołtys, jego liderowanie i przekonanie państwa do tego, że warto się zaangażować. Średnio licząc, sołtysie 1400 głosów jeden mieszkaniec wsi statystyczny Olszowy musiał oddać, żeby zwyciężyć. I to jest duma i satysfakcja dla wszystkich, od niemowlęcia zaczynając, na wieku starszym kończąc. Średnio licząc, każdy mieszkaniec Olszowy 1400 głosów oddał. Oddał na obiekt piękny. Przed otwarciem zastanawialiśmy się o cenach, o wartości tego obiektu. Różne krążą informacje. Niechybnie jest on pięknym, pięknym naprawdę obiektem wzbudzającym duże zainteresowanie, zachwyt i taką zdrową zazdrość. I gratuluję, panie sołtysie, panu i państwu wszystkim, że taki obiekt w Olszowie powstał. Powstał dzięki wspólnej inicjatywie i zaangażowaniu różnych środowisk. Mi się wydaje, że, szanowni państwo, że to, że na tym obiekcie, na tym placu zabaw tak licznie przebywają już dzieci, tak bardzo przyjeżdżają tu, przychodzą, żeby się bawić, żeby tutaj spędzać czas, to po prostu można krótko powiedzieć, że było warto. Że było warto takie przedsięwzięcie zorganizować. Myślę, że te skromne lody z firmy Mamczak, nie powinienem reklamować, ale firma Mamczak najlepsze lody w Kępnie ma. Także te ufundowane przez samorząd lody będą dzieciakom wszystkim smakowały. Ale ponieważ wiem, panie sołtysie, że robiliście też akcję zbiórki krwi, to na ręce pani radnej przekażę 5 voucherów, a pani przewodniczącej, zapraszam tutaj, przekażę 5 voucherów dla osób do wykorzystania w kępińskim kinie, dla osób, które oddały największą ilość krwi. Krew darem życia i tego nigdy nie za wiele, każda kropla krwi jest cenna i służy drugiemu człowiekowi. Myślę, szanowni państwo, że kończąc, panie sołtysie, co cóż, ja bym powiedział, plac zabaw jest, pani radna, co robimy? Boisko? Boisko. To jestem za tym, żeby, bo jestem świeżo po wizycie wczoraj i możemy śmiało siadać jesienią i przygotowywać wniosek i składać i przygotowywać się do tego, żeby mamy miejsce, mamy tereny, żeby piękny obiekt ze sztuczną nawierzchnią w Olszowie powstał.
Dziękuję bardzo. Ja tu dziękuję burmistrzowi, że tam o boisko, ale szanowni państwo, nie tylko boisko, bo tu też by się sala gimnastyczna z prawdziwego zdarzenia naprawdę przydała. Także proszę pani Angeliko, tutaj minister, panie burmistrzu, nie zapominać o Olszowie, bo Olszowa jest tak prężna, że nie wiem, czy jakaś inna wioska nam dorówna i w ogóle w zaangażowaniu nikt nie odmówi. Gdyby ktoś poszedł do kogoś, obojętnie do jakiej osoby, nikt nie powie, że nie. Zawsze są wszyscy zaangażowani. Także serdecznie dziękuję tutaj też sołtysowi, Panu Alojzowi Nowakowi on nigdy nie odmówi niczego, tu pani dyrektor. Także proszę pamiętać o Olszowie, bo Olszowa jest naprawdę piękna, duża, no i nie poddamy się, choćby nie wiem co. Także dziękuję za wszystko, bo naprawdę nas zagiąć, panie burmistrzu, i tu pani Angelika Marzanowska, to będzie trudno, naprawdę trudno. Ja wiem, ale proszę pamiętać, że naprawdę my się nie poddamy pod każdym względem. Także proszę zapamiętać, panie burmistrzu, tu pani minister, że naprawdę dziękujemy za wszystko i prosimy coraz, coraz, coraz więcej. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja się uśmiecham, słysząc Panią Radną, bo jej zaangażowanie dla sołectwa Olszowa jest powszechnie znane. Myślę, że również nie chodzi o to, żeby się licytować, która miejscowość w gminie Kępno jest ważna, ważniejsza, gdzie każda jest dla samorządu kępińskiego, który mam przyjemność reprezentować, i dla pani minister zapewne również ważna, istotna. Każda ma swoje ambicje, swoje pragnienia i kolejność realizacji inwestycji. Skupialiśmy się na drogach, mówimy o oświetleniu, które powstanie, szanowni państwo, to już łączę, ucinam to, że ktoś tam mówił, do mnie też doszło, dlatego poprosiłem jeszcze o głos, że nie będzie tego oświetlenia. Będzie, pani radna, będzie to oświetlenie, będą inne inwestycje, tylko mamy ustalone priorytety, a ja wiem, po prostu rozmawiając, co i w pierwszej kolejności w tej chwili jest, na co jest szansa. Jak pani wie, zawsze wolę składać wnioski na to, gdzie jest możliwość pozyskania środków zewnętrznych, a w tej chwili jest zielone światło dla boisk. I korzystajmy, składajmy na boisko, które realnie może już w przyszłym roku funkcjonować w Olszowie. I to nie jest czcza gadanina, to jest rzeczywiście bardzo, bardzo pewne, że tak właśnie może być. Dlatego, szanowni państwo, również myślę, że pani minister, podobnie jak ja, sądzimy, że przyjechaliśmy na państwa zaproszenie świętować i cieszyć się z państwa tym sukcesem, jakim jest podwórko Niwei i oby takich obiektów w gminie Kępno jak najwięcej.
Jeszcze ja tutaj domówię jeszcze, bo ja nie mówię, że gmina nic nie robi. Wszystko jest w porządku, ale dla szkoły to tutaj nie było dosyć, dosyć długo nic nie wkładane. Dobrze, że tutaj pan Nowak troszeczkę nas tu trochę się zaangażował. Także prosimy, prosimy coraz więcej. Dziękuję.
To ja może jako dyrektor szkoły powiem tak. Gratuluję wam, rodzice, takiego sołtysa, bo tak naprawdę ile trzeba było serca włożyć w oddawanie głosów, to wiedzą tylko ci, którzy przychodzili codziennie i głosowali. I ponieważ jesteśmy właśnie taką szkołą, która oddawała głosy, a dzieci mamy z terenu całego powiatu i nie mogliśmy przychodzić codziennie do szkoły, ponieważ głosowanie, panie sołtysie, jak pan pamięta, było w okresie wakacji, to najlepiej wiemy, ile serca I trudu kosztowało rzeczywiście to głosowanie. Młodym ludziom tej szkoły, pani dyrektor, gratuluję, że to młode pokolenie dostało przykład, jak trzeba walczyć o coś dla siebie, bo nic w życiu nam nie jest dane. Pamiętajcie, że to, co macie, to macie dzięki też swojej pracy i pracy waszych dorosłych. Uszanujcie to, bo warto takich dorosłych szanować. Gratuluję przede wszystkim, bo wiem, ile trudu to kosztowało. Naprawdę cieszcie się, bo jest z czego. Dziękuję bardzo i gratuluję wszystkim.
Dzieci czekają już na otwarcie tego pięknego placu zabaw, tego pięknego placu Nivea, a ja tylko dopowiem jedno zdanie. Pani radna, panie burmistrzu, dla mnie liczy się lokalna społeczność, dla mnie liczy się miasto i gmina Kępno, powiat kępiński, Wielkopolska i zawsze będę robiła wszystko, aby te nasze miejscowości się rozwijały i każdy wniosek, który gdziekolwiek będzie złożony, będzie zależał też od mojej osoby, na pewno w 100% poprę. Wiem, jak ważna jest lokalność społeczna i też Olszowy, może pani na mnie zawsze liczyć. Dziękuję bardzo.
Podsumujmy te wszystkie nasze przemówienia, podziękowania, jak i podsumujmy te wszystkie prace, które zostały wykonane i spełnione wspólną naszą modlitwą. Proszę o błogosławieństwo Boże i opiekę, aby te dzieła wszystkie spełniały swoje zadania i swoją rolę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg, źródło i początek wszechrzeczny, od którego pochodzą wszelkie dobra, niech będzie z wami wszystkimi i duchem Twoim. Bóg dał nam siły, abyśmy Mu z radością służyli, pomagali braciom i posłuszni Bożemu prawu czynili nasze ciała zdatnym do wszelkiego pożytecznego działania. Bóg niewątpliwie błogosławi także czas wolny, jaki przeznaczamy na duchową rozrywkę i ćwiczenia ciała. Kiedy bowiem zabiegamy o tężyznę ciała, łatwiej osiągamy duchową równowagę, a przez to nasze współżycie z ludźmi staje się bardziej braterskie i pogodne. Boże, Ciebie nieustannie wielbimy, bo kierujesz wszystkim przedziwnie. Ty mądrze wyznaczasz ludziom pracę i obowiązki, pozwalasz im w zmęczeniu ciała i duszy szukać pokrzepienia i szlachetnej rozrywki. Prosimy Cię przeto, najłaskawszy Boże, niech wszyscy, którzy w wolnym czasie będą tu przychodzić, w tym miejscu zaznają duchowego odpoczynku oraz umocnienia zdrowia duszy i ciała. Niech ubogacają się bratnią życzliwością i z radością dają Tobie chwałę przez Chrystusa, Pana naszego.
Bóg, który oświeca umysły wszystkich ludzi i przywraca im siły ciała, niech kieruje naszym postępowaniem, abyśmy żyli w radości serca i duchowej zgodzie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Polecajmy się jeszcze opiece i wstawiennictwu Matki Najświętszej, wspólnie wołając: pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech to całe dzieło służy nam wszystkim.
Teraz zapraszam tutaj, nie wiem, mi się wydaje, że tutaj dzieci już widzę mają też nożyczki w ręce. Także prosiłbym tutaj ewentualnie też rodziców przy tych dzieciach, żeby stanęły, żeby tutaj sobie nie zrobiły krzywdę później po przecięciu. Tutaj zapraszam po nożyczki, tutaj rozdamy też tutaj naszym gościom przybyłym. Panie Lojze też zapraszam, nożyczki powinny starczyć. Ksiądz proboszcz też proszę. Panią Basię Hołoś też poprosimy.
Dziękuję.
Kogo tutaj? Mamy jeszcze nożyczki? Jeszcze są nożyczki tutaj, proszę, chodźcie dzieci. Chodźcie. I wstajemy tutaj wzdłuż wstęgi. Tutaj zapraszam szanownych gości. I będziemy za chwilę tutaj przecinać. Ale tutaj chciałem dodać, że po przecięciu wstęgi tutaj pod tym namiotem jest tort ufundowany od Rady Sołeckiej specjalnie na tą okazję właśnie. Także tutaj zapraszam zaraz po przecięciu wstęgi są talerzyki, żeby przychodzić po ten tort, bo wiadomo, jest ciepło i ten tort tutaj nam długo nie wytrzyma. Także tutaj zaraz zapraszam wszystkich tutaj, którzy głosowali, którzy byli zaangażowani po kawałek torta.